Anioły to istoty niebieskie, które najbardziej budzą zainteresowanie ludzi, w tym tych, którzy nie są chrześcijanami. Z nadprzyrodzonymi mocami są odpowiedzialni za ochronę i strzeżenie życia dzieci Bożych oraz zaspokajanie ich potrzeb zgodnie z rozkazami Ojca. A Biblia mówi w Księdze Hebrajczyków, że na niebie jest tysiące i tysiące aniołów. Jednakże słowo Pana przedstawia nam nazwy tylko niektórych z nich. Trzy z tych imion są znane większości osób studiujących Pisma, ale o czwartym imieniu prawie nikt nie słyszał i to o tych czterech istotach będziemy mówić w dzisiejszym filmie, ok? Ale najpierw muszę coś bardzo wyjaśnić. Anioły to nie duchy osób, które zmarły. Stwierdzenie, że dobre osoby umierające tutaj na ziemi zamieniają się w anioły Boga, jest fałszywe. Biblia jest bardzo jasna, twierdząc, że my, ludzie i anioły, nie należymy do tej samej klasy stworzeń Pana. Przeczytaj ze mną, co jest napisane w ósmym psalmie. Kim jest człowiek, że troszczysz się o niego? Pierwszy syn człowieczy, że go odwiedzasz? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów, koronując go chwałą i honorem. Dałeś mu władzę nad dziełami swoich rąk, wszystko położyłeś pod jego stopy, wszystkie stada i stada, a także dzikie zwierzęta, ptaki nieba, ryby morza i wszystko, co przemierza ścieżki mórz. Inną rzeczą, którą chciałbym, abyś wiedział, jest to, że wśród istot niebieskich, które będziemy tutaj badać, są również upadłe anioły, które zostały wypędzone z nieba i zrzucone na ziemię, a pierwszym aniołem, którego imię wspomina Biblia, jest szatan. Zgodnie z pierwszym rozdziałem Księgi Rodzaju, w drugim dniu stworzenia, po stworzeniu dnia i nocy, Bóg stworzył niebo. Niektórzy uczeni twierdzą, że tego samego dnia stworzono aniołów, a wśród nich był jeden, który robił wrażenie swoim pięknem i mocą. Ten cherubin jest nazywany przez wiele osób Lucyferem. Mimo że nie znajdujemy tego imienia w świętych pismach, jego znaczenie to anioł światła lub gwiazda poranna. Historia upadku szatana jest opowiedziana w dwóch rozdziałach Starego Testamentu, w Ezechiela rozdział dwadzieścia osiem i Izajasza rozdział czternaście. Był potężnym aniołem pełnym mądrości i być może był najpiękniejszym i najbardziej wspaniałym stworzeniem stworzonym przez Boga. Mogło to być powodem wielkiego honoru dla tego anioła, ale nie zadowolił się wszystkim, co miał u boku Pana i pozwolił, aby jego piękno i wysoka pozycja w hierarchii niebieskiej uderzyły mu do głowy. Biblia pokazuje nam w Ezechiela rozdziale dwudziestym ósmym, że szatan pozostał doskonały na swoich drogach, dopóki nieprawość nie została znaleziona w jego sercu. Zobacz, co jest napisane.
Twoje serce stało się dumne z powodu twojego piękna, a ty skorumpowałeś swoją mądrość z powodu swojego blasku. Dlatego rzuciłem cię na ziemię. Uczyniłem z ciebie spektakl dla królów. Z powodu swojej dumy Lucyfer postanowił, że chce zbudować swój tron ponad Bogiem i przekonał około jednej trzeciej aniołów do poparcia go. Doszło więc do bitwy w niebie i anioły, które pozostały po stronie Pana, pokonały te, które zbuntowały się. Zobacz, co Słowo Boże mówi o tym momencie. Wybuchła wojna w niebie. Michał i jego anioły walczyli z smokiem, a smok i jego anioły odpowiadały, ale nie byli wystarczająco silni i w ten sposób stracili swoje miejsce w niebie. Wielki złodziej został wyrzucony. On jest starożytnym wężem zwanym diabłem lub szatanem, który zwodzi cały świat. On i jego anioły zostali zrzuconi na ziemię. Armia buntowniczych aniołów nie była wystarczająca, aby pokonać niebieskie hordy. Przegrani zostali wysłani na ziemię. Stąd termin upadłe anioły, a na końcu czasów zostaną wrzuceni do jeziora ognia i siarki na całą wieczność. Pierwszy, niezadowolony z porażki, szatan postanowił zniszczyć rasę ludzką, najdoskonalsze stworzenie Boga. Czytamy więc w Księdze Rodzaju, że przebrał się za węża, poszedł do ogrodu Eden i przekonał Adama i Ewę do jedzenia owocu z drzewa poznania, co było zakazane przez Boga. W ten sposób grzech wszedł do świata, a para straciła bliskość z Twórcą i została wyrzucona z raju. Pierwszy dzisiaj, tak jak w przeszłości, szatan robi wszystko, co w jego mocy, aby przynieść potępienie ludziom, odwracając ich od drogi zbawienia, która jest oferowana przez ofiarę Jezusa. A Biblia mówi, że aby zwieść dzieci Boże, jest nawet zdolny do przebrania się za anioła światłości. Po drugie, Michał. Archanioł Michał jest jednym z najbardziej znanych i potężnych aniołów Boga. Należy do wyższego rzędu wśród aniołów, jest niebiańską istotą, która działa jako posłaniec w specjalnych misjach. Ponadto jest wielkim wojownikiem. Księga Apokalipsy, rozdział dwunasty, pokazuje nam, że to on dowodził armią aniołów w niebie przeciwko szatanowi. Innym fragmentem, który przyciąga uwagę, jest Księga Judy, która opowiada, że Michał walczył z diabłem o ciało Mojżesza. Zauważ, że bez względu na to, jak potężny był, Michał wykazał mądrość, nie oczerniając wroga, ale pozwolił, aby to Bóg go upomniał. Przeczytajmy, co jest napisane. Nawet arcyanioł Michał, kiedy spierał się z diabłem o ciało Mojżesza, nie odważył się wysunąć obraźliwego oskarżenia przeciwko niemu, ale powiedział: niech Pan cię upomni. Już w księdze Daniela jest opisane, że Bóg wysłał anioła, aby przekazać wiadomość prorokowi, jednak książę Persji, który był agentem szatana, próbował go powstrzymać. Wtedy Bóg wysłał arcyanioła Michała, aby mu pomóc. Zobacz, co Daniel powiedział na temat tego wydarzenia.
Następnie ktoś dotknął mnie ręką i postawił mnie na moich drżących rękach i kolanach. A on powiedział: Danielu, jesteś bardzo kochany, zwróć dobrą uwagę na to, co ci powiem. Wstań, bo zostałem do ciebie wysłany. Kiedy mi to powiedział, wstałem drżąc, a on kontynuował: Nie bój się, Danielu, od pierwszego dnia, kiedy zdecydowałeś się szukać zrozumienia i upokorzyć się przed swoim Bogiem, twoje słowa zostały usłyszane, a ja przyszedłem w odpowiedzi na nie. Ale książę Królestwa Persji opierał się mi przez dwadzieścia jeden dni. Wtedy Michał, jeden z najwyższych wodzów, przyszedł mi na pomoc, ponieważ zostałem zatrzymany tam z królami Persji. Teraz przyszedłem, aby wyjaśnić ci, co stanie się z twoim ludem w przyszłości, ponieważ wizja dotyczy przyszłych czasów. Spójrzcie na to, bracia, wszystkie te relacje pokazują, że Michał jest naprawdę jednym z najpotężniejszych istot niebieskich. Trzeci Gabriel. Jeśli Michał jest aniołem wielkich bitew, Gabriel jest odpowiedzialny za wiadomości i ważne misje, które Bóg powierza ludziom. Wystarczy przypomnieć sobie historie świąteczne, które słyszeliśmy od dzieciństwa. To on przekazał Marii wiadomość, że urodzi Syna Bożego. Pojawił się również, aby zinterpretować wizję Daniela o baranie i kozle. Gabriel przedstawił się w postaci mężczyzny i wyjaśnił, że wizja dotyczyła końca czasów i że te zwierzęta reprezentowały przyszłe królestwa. A później ten anioł pojawił się ponownie Danielowi, przynosząc zrozumienie jego wizji, po tym jak modlił się prosząc o przebaczenie za grzechy swojego ludu. Zobacz, co mówi Biblia. Podczas gdy jeszcze się modliłem, Gabriel, człowiek, którego widziałem we wcześniejszym widzeniu, przyszedł do mnie szybko latając tam, gdzie byłem, o godzinie popołudniowej ofiary. Pouczył mnie i powiedział: Danielu, teraz przyszedłem, aby dać ci zrozumienie i percepcję. Jak tylko zacząłeś się modlić, pojawiła się odpowiedź, którą ci przyniosłem, ponieważ jesteś bardzo kochany. Dlatego zwróć uwagę na wiadomość, aby zrozumieć wizję. Pierwszy wiele lat później anioł ukazał się kapłanowi Zachariaszowi, gdy ten składał Bogu kadzidło w świątyni. Gabriel przepowiedział Zachariaszowi, że on i jego żona będą mieli syna o imieniu Jan Chrzciciel i że ten syn będzie odpowiedzialny za przygotowanie ludu do przyjęcia Zbawiciela. Zachariasz wątpił w przesłanie i jako kara za swoją niewiarę został niemy aż do narodzin chłopca. Sześć miesięcy po rozmowie z Zachariaszem anioł Gabriel pojawił się młodej kobiecie o imieniu Maria i powiedział, że zaszła w ciążę i urodzi Syna Bożego. Maria nie zrozumiała, ponieważ była jeszcze dziewicą, ale Gabriel wyjaśnił, że Duch Święty zstąpi na nią. A teraz przejdziemy do ostatniego anioła wymienionego w Biblii, o istnieniu którego większość osób nawet nie wie. Jego imię to Abaddon lub Apolion.
Abaddon lub Apolion to imiona w języku hebrajskim i greckim, które oznaczają anioła otchłani. Te imiona odnoszą się do zniszczenia, a ten anioł jest wspomniany przez apostoła Jana w Apokalipsie, rozdział dziewięć podczas dźwięku piątej trąby. Sprawdźmy, co Biblia o nim mówi. Piąty anioł zatrąbił w swoją trąbę i zobaczyłem gwiazdę, która spadła z nieba na ziemię. Gwieździe został dany klucz do studni otchłani. Kiedy otworzyła otchłań, wydobyła się z niej dym jak z gigantycznego pieca. Słońce i niebo pociemniały od dymu wydobywającego się z otchłani. Z dymu wyszły szarańcza, które przyszły na ziemię, a dano im moc, jaką mają skorpiony na ziemi. Otrzymali rozkaz, aby nie szkodzić trawie na ziemi, ani żadnej roślinie czy drzewu, ale tylko tym, którzy nie mieli pieczęci Boga na czole. Nie dano im mocy, aby ich zabić, ale aby dręczyć ich przez pięć miesięcy. Agonia, którą cierpieli, była jak użądlenie skorpiona. W tamtych dniach ludzie będą szukać śmierci, ale jej nie znajdą. Będą pragnąć umrzeć, ale śmierć ucieknie od nich. Szarańcza wyglądała jak konie przygotowane do bitwy. Na głowach mieli coś na kształt złotych koron, a ich twarze wyglądały jak ludzkie twarze. Ich włosy były jak włosy kobiet, a zęby jak zęby lwa. Mieli pancerze jak żelazne pancerze, a dźwięk ich skrzydeł przypominał huk wielu koni i rydwanów pędzących do bitwy. Mieli ogony i żądła jak skorpiony, a w ogonach mieli moc, by dręczyć ludzi przez pięć miesięcy. Mieli nad sobą króla, anioła otchłani, którego imię po hebrajsku to Abaddon, a po grecku Apollon. Pamiętasz, co powiedziałem na początku tego filmu, że Lucyfer przegrał bitwę w niebie i został zrzucony na ziemię? Niektórzy teolodzy wierzą, że Abaddon lub Apollon to on sam, szatan. Jednak ta teoria jest mało prawdopodobna. W końcu Lucyfer nie był jedynym, który spadł z nieba po bitwie z armią Boga, prawda? Więc tak naprawdę to jest kolejny upadły anioł, który stał się liderem demonicznej hordy rządzącej otchłanią, ale zawsze powinniśmy pamiętać, że kontrola nad wszystkim jest w rękach Boga, prawda? To On określa czas otwarcia i zamknięcia otchłani, z której Abaddon lub Apolion pojawia się jako władca. To oznacza, że w rzeczywistości to Bóg posiada ten klucz, ale zgodnie z jego boskimi celami spełnienia swoich planów, tymczasowo przekazuje ten klucz diabłu, aby dręczył ludzi, którzy nie poddali się Jezusowi Chrystusowi podczas wielkiego ucisku. To tłumaczy, dlaczego ten anioł jest opisany jako król otchłani w Apokalipsie rozdział dziewiąty. Pierwszy, tak jak szatan i jego inne demony, Abaddon lub Apolion, również zostanie pokonany przez Chrystusa pod koniec czasów i spędzi wieczność w jeziorze ognia w piekle, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów. Jestem pastorem Antonio Junior. Jeśli podobała Ci się ta wiadomość, podziel się nią ze swoimi przyjaciółmi i zasubskrybuj mój kanał. Niech Bóg Cię błogosławi.